Trwa ofensywa drogowa powiatu łukowskiego. Starosta Dariusz Szóstek podzielił się z naszą telewizją informacjami o aktualnie prowadzonych remontach.
Trwa w najlepsze ofensywa drogowa powiatu łukowskiego. Obecnie wykonujemy pracę na odcinku od granic miasta poprzez Wólkę Świątkową i potem od Krynki do granic powiatu, ale równolegle toczą się prace na drodze łączącej właśnie drogę powiatową w stronę Krynki z drogą wojewódzką 806. To jest ważny odcinek, który został dość zdegradowany, podczas kiedy trwały prace przy remoncie stacji Łuków. Tam był poważny remont. Wymagało to wtedy zorganizowania objazdów i ta droga wtedy została mocno zdewastowana, więc jakby należało poczynić starania, aby mieszkańcom tę drogę przywrócić, żeby mieli dobre warunki komfortowe dojazdu do swoich domów, do swoich gospodarstw, do swoich pól. Ale to nie koniec. Drugą taką poważną inwestycją, kolejną taką poważną inwestycją to jest ciąg drogowy od Świdrów poprzez Malcanów i 3 km z Minina do Rzymów Rzymek. Tam też trwają intensywne prace drogowe. Te wymienione inwestycje chcemy skończyć jeszcze w tym roku, ale jak się przeniesiemy do gminy Wojcieszków, to tam też już rozpoczął się remont tego odcinka drogi pomiędzy Wojcieszkowem a Wolą Burzecką, bardzo oczekiwanego przez mieszkańców. Przenosząc się dalej do gminy Wola Mysłowska, zastaniemy intensywne prace drogowe na odcinku od Wandowa poprzez Gruć do Ciechomina. To jest też bardzo ważna droga, taka strategiczna dla mieszkańców gminy Wola Mysłowska. Ale też mamy jeszcze plany. Jeżeli nam się uda, jeżeli aura pozwoli, to spróbujemy jeszcze wykonać w tym roku brakujący odcinek tak zwanej małej obwodnicy, czyli tutaj ten odcinek od ronda na Warszawskiej poprzez rondo na Parkowej, tam bodajże jeszcze 300 metrów za rondem, ale też zechcemy wyremontować ciąg ten pieszojezdny, który tam jest obok. I tutaj myślę, że ucieszą się rowerzyści, ucieszą się ci, którzy jeżdżą na rolkach, bo tam kostkę brukową zechcemy zamienić na nawierzchnię bitumiczną.